Witam Państwa w poniedziałek 2 marca. Globalna pandemia trwa dalej, czyli na indeksach światowych cały czas widzimy bardzo dużą panikę, chociaż w ostatnich godzinach podczas sesji azjatyckiej, jak i też na kontraktach europejskich i w Stanach Zjednoczonych obserwujemy delikatne odreagowanie, natomiast wszyscy zadają sobie pytanie, czy sytuacja związana z kryzysem, z wirusem, koronawirusem jest jakby takim zalążkiem do tego, żeby pojawił się większy kryzys finansowy na całym świecie. Moim zdaniem to jest bardzo ciężkie pytanie, natomiast patrząc na ostatnie raporty banków inwestycyjnych, w piątek na przykład Goldman Sachs tylko w niewielkim stopniu zrewidował swoje prognozy PKB ze Stanów Zjednoczonych i Chin delikatnie w dół, więc Goldman Sachs nie spodziewa się tego, żeby koronawirus miał bardzo duże przełożenie na stan gospodarek w tych największych, więc tak się przedstawia sytuacja, jeżeli chodzi o podejście banków inwestycyjnych. Natomiast moim zdaniem przy obecnych warunkach z punktu widzenia day tradingu bądź też swing tradingu opartego o kilkudniowe zarządzanie pozycją, moim zdaniem w takich warunkach przede wszystkim powinniśmy pamiętać o ryzykach, ponieważ naprawdę jest bardzo duża zmienność i często dochodzi do takich sytuacji nie do końca zrozumianych, ponieważ w końcówce poprzedniego tygodnia na przykład na metalach, na złocie, na srebrze pojawiła się bardzo duża korekta i moim zdaniem tutaj do tej korekty doszło głównie za sprawą redukcji pozycji, ponieważ trzeba pamiętać o tym, że od kilku dobrych miesięcy na metalach szlachetnych większość graczy instytucjonalnych i spekulantów cały czas obstawia wzrosty, dlatego też w takich warunkach, gdy dochodzi do jakiegoś ważniejszego czynnika fundamentalnego właśnie na takich danych, część inwestorów może decydować się na redukcję swoich pozycji. W weekend na przykład poznaliśmy serię PMI-ów z gospodarki oczywiście Chin, poznaliśmy PMI dla usług i przemysłu. Dla przemysłu spadły z poziomu aż 50 punktów do poziomu 35,7. Dla usług spadły z poziomu 54,1 do poziomu 29,6, więc to jest gigantyczny spadek. Nawet rynki nie zakładały tak dużego spadku. No i a propos bieżącego tygodnia, wydaje mi się, że również raczej w gospodarce strefy euro, jak i też ze Stanów Zjednoczonych poznamy gorsze PMI. Dzisiaj dla strefy euro od 9:45 cały czas będziemy poznawać PMI do godziny 10. O godzinie 10 poznamy finalne PMI ze strefy euro. Również z Wielkiej Brytanii dla przemysłu poznamy dane z godziny 10:30 i dla Stanów Zjednoczonych ISM dla przemysłu godzina 16. W tym tygodniu oczywiście też nie zabraknie danych ciekawszych, danych fundamentalnych. W tym tygodniu mamy Już dzisiaj w nocy o 4:30 decyzję Banku Centralnego Australii i rynek zakłada obniżkę stóp procentowych z poziomu 0,75 do 0,5% i zakładam, że prawdopodobnie tym głównym czynnikiem mającym wpłynąć na obniżkę stóp procentowych jest rozprzestrzeniający się koronawirus. Też trzeba pamiętać o tym, że w Stanach Zjednoczonych rynki już na poważnie zakładają w najbliższym miesiącu obniżkę stóp procentowych, dlatego też wydaje mi się, że w Australii inwestorzy mają takie, a nie inne podejście. Jutro będzie przemawiał również szef Banku Centralnego Wielkiej Brytanii. W środę poznamy decyzję Banku Centralnego Kanady. Kanada, jeżeli chodzi o podejście monetarne przedstawicieli Banku Centralnego, ich podejście w ostatnich miesiącach raczej jest takie bardzo neutralne, więc gdyby miało się pojawić zaskoczenie, to wydaje mi się, że to mogłoby wywołać dość sporą zmienność. No i sam jestem bardzo ciekawy, bardziej jestem, powiem szczerze, ciekawy środowej decyzji Banku Kanady niż jutrzejszej decyzji Banku Centralnego Australii. W środę również poznamy ISM dla usług ze Stanów Zjednoczonych. No i w końcówce tygodnia, ze względu na to, że mamy pierwszy piątek miesiąca tradycyjny, poznamy payrolla oraz średnie zarobki Amerykanów. Natomiast tak jak co miesiąc powtarzam, raczej na payrollach nie powinniśmy zaobserwować większej zmienności, chyba że drastycznie zmieni się sytuacja w poziomie zatrudnienia w Stanach Zjednoczonych. Natomiast jeżeli chodzi o część techniczną na indeksie dolara, cały czas obserwujemy dość wyraźny, silny ruch spadkowy, więc za każdym razem, gdy pojawia się większa korekta na indeksie dolara, mamy do czynienia z silniejszym ruchem spadkowym. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o takie potencjalne targety na indeksie dolara, z tych poziomów, które mam wyznaczone, wydaje mi się, że takim najciekawszym z potencjalnym targetem może być poziom w okolicy 97,51. Natomiast gdyby oczywiście doszło do pierwszej korekty wzrostowej, pierwszym wrażliwym poziomem może być poziom w okolicy 98,06. Gdyby doszło do silniejszej korekty, ja osobiście na pewno bym zwrócił uwagę na poziom 98,31. No i również analogicznie, jeżeli sobie spojrzymy na euro-dolara, tutaj mamy do czynienia cały czas z silniejszym ruchem wzrostowym. W piątek mieliśmy bardzo sporą zmienność, jeżeli chodzi o zmienność w okolicy w połowie lutego. W pierwszej ruchu pojawił się silniejszy spike, później ten cały ruch został zgaszony, zatrzymaliśmy się prawie na wcześniejszej konsolidacji, z tego poziomu zaobserwowaliśmy kontynuację ruchu wzrostowego. No i również na euro-dolara wydaje mi się, że warto zerknąć na pierwszy dość kluczowy poziom powyżej 1,1095, ponieważ z tego poziomu może pojawić się ewentualne fałszywe wybicie, natomiast gdyby na indeksie dolara dalej trwał dość silny ruch spadkowy, to prawdopodobnie kolejnym targetem na euro-dolarze może być poziom w okolicy 1,1127.
Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, funt brytyjski w przeciwieństwie do euro-dolara cały czas traci na wartości. Być może rozprzestrzeniający wirus, koronawirus przez inwestorów jest traktowany jako potencjalne zagrożenie dla Wielkiej Brytanii, jeżeli chodzi o podpisanie nowych umów handlowych. No i wydaje mi się, że to może być jeden z tych kluczowych czynników, który doprowadził do tego, że na funcie brytyjskim doszło do dość ważnego takiego technicznego wybicia poziomu 1,2850. Natomiast jeżeli chodzi o takie najbliższe wsparcie z interwału D1, to moim zdaniem jest poziom w okolicy 1,2705. No jak na razie cały czas mamy do czynienia z dość sporą zmiennością. Intradayowo funt brytyjski jak na razie znalazł wsparcie w okolicy poziomu 1,2760, więc dzisiaj wydaje mi się, że to głównie dane fundamentalne będą decydowały o zmienności, więc ja jak na razie bym pozostawał neutralny, jeżeli chodzi o funta brytyjskiego. No, gdyby doszło do korekty, na pewno bym zwrócił uwagę na konsolidację z początku sesji europejskiej, dolne ograniczenie okolice poziomu 1,2820. Jeżeli chodzi o usdcad, w poprzednim tygodniu mieliśmy do czynienia z również silniejszym ruchem wzrostowym. Ja od kilku tygodni powtarzam, że usdcad jest bardzo dobrze skorelowany z indeksami w Stanach Zjednoczonych, a dzisiaj głównie ze względu na korektę na indeksach obserwujemy silniejszy ruch spadkowy na usdCADzie, to też po części powiązane z słabością amerykańskiego dolara, więc pierwsze takie potencjalne wsparcie moim zdaniem jest w okolicy poziomu 1,3308. No i przy tych warunkach, które teraz panują, też bym zwracał uwagę na obecną zmienność na indeksach w Stanach Zjednoczonych. Gdyby poziom 1,3308 został mocniej przebity, to wydaje mi się, że raczej na usdCADzie dzisiaj powinniśmy ustabilizować się w strefie pomiędzy 1,2270 a 1,33. Jeżeli chodzi o indeksy w Stanach Zjednoczonych, w poprzednim tygodniu mieliśmy do czynienia z jedną z największych korekt, moim zdaniem od kilkunastu lat. Być może to była największa korekta od słynnego kryzysu z 2008 roku, więc zazwyczaj po tak dużej zmienności należy się spodziewać ustabilizowania ceny. W poprzednim tygodniu tylko przez 2-3 dni mieliśmy intradayowo do czynienia z konsolidacjami, natomiast głównie po dojściu do górnych ograniczeń tej konsolidacji, bądź też na wybiciu dziennych szczytów S&P 500 napotykał dość sporą barierę i wtedy mieliśmy głównie do czynienia z silniejszym ruchem spadkowym. Dzisiaj mamy trochę odwrócenie tej tendencji, natomiast pierwszym takim ważnym oporem moim zdaniem na S&P 500 może być poziom w okolicy 3034 punktów. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, na niemieckim DAX-ie dzisiaj przetestowaliśmy wcześniejsze lokalne dołki okolice poziomu 12 208 punktów. No jak na razie moim zdaniem jesteśmy cały czas W pułapce pomiędzy poziomami 12 208 a 11 983. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że dzisiaj za moment poznamy kolejne dane PMI, które oczywiście mogą wpłynąć na zmienność. Ja osobiście bardziej bym pozostawał neutralny, jeżeli chodzi o sytuację na DAX-ie. Również na dolar jenie w poprzednim tygodniu zaobserwowaliśmy silniejszy ruch spadkowy. To jest oczywiście spowodowane tym, że kapitał napływał do bezpiecznej przystani, a jen jest, wiemy o tym, uważaną za walutę, która jest traktowana jako bezpieczna przystań przy warunkach o natężonej zmienności. No jak na razie, gdyby doszło do korekty, pierwszym takim wrażliwym poziomem moim zdaniem może być poziom w okolicy 107,76. Jeżeli chodzi o złoto, tak jak wspomniałem, w piątek doszło do gigantycznej korekty. Te wszystkie wzrosty, które tak naprawdę były budowane od 12-13 lutego, przez kilka dni zostały zanegowane, więc jak na razie mamy powrót złota do tendencji wzrostowej. Pierwszym takim wrażliwym poziomem, moim zdaniem, żeby te wzrosty się utrzymały, jest poziom w okolicy 1590 i pierwszy kolejny taki target moim zdaniem jest w okolicy 16 1617 dolarów. Również jeżeli sobie zerkniemy na srebro, na srebrze wydaje mi się, że ta korekta w relacji do ceny srebra jeszcze była większa, natomiast tutaj technicznie mamy kolejny przykład tego, w jaki sposób srebro się zachowało, czyli minimalnie naruszyliśmy pierwsze lokalne minima poniżej poziomu 16,50, więc technicznie ja długoterminowo, załóżmy, pozycjonując się, zawsze bym zwracał uwagę na tego typu poziomy. No i na koniec sobie zerkniemy na rynek ropy. Oczywiście na ropie głównie mamy do czynienia z bardzo silnym ruchem spadkowym, natomiast technicznie jesteśmy bardzo blisko minimów z 2018 roku, to jest poziom 42,80. Też od początku wybuchu tej pandemii mówiło się o tym, że ropa tak naprawdę jest najlepszym wyznacznikiem tego, co może się wydarzyć w gospodarkach światowych, więc gdybyśmy dalej się trzymali tej teorii, to prawdopodobnie gdyby giełdy długoterminowo miały zacząć zyskiwać, to też bym zwracał uwagę na ropę. Natomiast jeżeli ropa dalej będzie traciła, to wydaje mi się, że to dalej będzie negatywna zapowiedź prawdopodobnie dla indeksów. Więc jeżeli chodzi o takie techniczne podejście do ropy, na pewno bym zwracał uwagę na wszelkiego rodzaju lokalne szczyty, tak jak obecnie teraz mamy do czynienia z takim szczytem, bądź też gdyby doszło do silniejszej korekty, na pewno bym zwrócił uwagę na poziom w okolicy 97,46.